Siema, gram sobie w P C Building Simulator. Dawno nie było. W ogóle to są klimaty świąteczne. A, halloweenowy i zwykły. Zostańmy przy zwykłym. Nie do końca pamiętam co, jak, gdzie, kiedy. O, nowy składak. Bardzo się cieszę. Nie wiem, mógłbym zacząć od nowa, ale nie chcę. Nie chcę zaczynać od nowa, bo nigdy tej gry nie przejdę. Mamy trzy komputery tutaj w ogóle pozamawianych turbo dużo części. Do końca nie pamiętam, jak się w to dobrze grało, żeby było. Wydaje mi się, że to wszystko mamy. Najwyżej będziemy dokupywać, więc zakończmy sobie dzień i e, poczekajmy. Zadanie do wykonania, sprzęt nie działa, dobrze. Mamy jakieś zadanie, mamy płatność. Troszeczkę kasy jeszcze mam, na całe szczęście. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Do pracy. Mamy nowe części. O, ale dobrze. Dobra, ja zostawiam sobie, sprawdzam na szybko, co tu się dzieje i będziemy kontynuować. Ogarnąłem sobie wszystko, sprawdziłem sobie wszystko i w tym komputerze trzeba wymienić kartę graficzną i e, ramy. Wymieniam na te same, pamiętam przynajmniej, że, że wymieniam zazwyczaj na te same, chyba że jest napisane, że chcą lepsze. E, tutaj potrzebujemy karty graficznej, też ją mam. E, w tym brakuje nam płyty głównej, znaczy ona jest do wymiany i dodanie szesnastu gigabajtów do ulepszenia karty graficznej jeszcze. O, a to jest do pani Amandy. Pani Amando, a co pani by chciała mieć? Co pani ma w środku? G T X dziewięćset sześćdziesiąt. Mhm, a ja mam jakąś kartę graficzną? Mam G T X dziewięćset siedemdziesiąt, bo te są do tamtych komputerów, ewentualnie G T tysiąc trzydzieści. Który teraz by do ciebie pasował, bo ona chce M S I i ma dziewięćset sześćdziesiąt, więc obstawiam, zakładam, że to będzie... A nie, to nie jest M S I. <gasps> Ja nie mam dla niej M S I-a. Dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Najpierw zajmij się tym komputerem, więc szybko wykręcanie. Oj, muszę sobie kupić to ulepszenie, żeby szybciej wykręcać, bo normalnie coś mnie strzeli kiedyś. No i już stąd, w ogóle nie ta strona komputera. Tą powinienem odkręcić, tamto przy okazji, ale to jest ta główna, którą powinienem zacząć. I tutaj mamy straszny, straszny syf, więc szybko. <gasps> Oj, przepraszam, zrobię to na odcinku już, ale ściszę sobie troszeczkę, bo nie sądziłem, że ta mm, będzie tak głośno wiało. Nadal jest głośno, ale jest lepiej niż wcześniej. Szybko sobie przedmuchamy. A ja to powiem wam szczerze, że u siebie e, kupiłem sobie zwyczajny kompresor. Nie był jakiś drogi, nie wiem, chyba dwie stówy zapłaciłem za taki solidny kompresor, taki mega duży. Czy wszystko wyczyściłem? Chyba tak. Tak wygląda. Jeszcze przedmucham na szybko. Tam filtr od góry. Filtr od góry nie muszę, od dołu, wentylatory. To, e, raczej będzie dobrze. Kupiłem sobie kompresor i naprawdę, no, po prostu mega, mega to wygląda. A taki solidnie głośny, że to jest szok. Dobra, ja bym chciał to odkręcić, bo to będzie karta do wymiany. Ona jest zepsuta z tego, co kojarzę. I ona powinna być zepsuta. Jest zepsuta. Od razu sprzedajmy sobie. O nie, co to była za karta graficzna? Co to jest za karta? M S I. Y, jesteś lada milutki. Lada milutko. Co masz za kartę? dziewięćset sześćdziesiąt, czyli tam musiała być... No sto procent, nie ma innej opcji. dziewięćset czterdzieści, czterysta siedemdziesiąt. O, ale bym zepsuł, jakbym... O nie. O, ale by było, jakbym złą wstawił. Dobra, tutaj jeszcze coś trzeba było zrobić. Czy ona chce mieć jakieś lepsze kable? O, to jest pytanie, pani Mazur. Zależy mi na czasie, mój P C stoi na podłodze, więc nazbierał kurzu, wymieniliśmy. Karta graficzna już jest wymieniona. Yy, I jeszcze ona by chciała wymienić ramy. Najpierw, najpierw wymieniamy, a później sprzedajemy, bo to nie ma sensu. Cyk i cyk, tutaj kolejny, ale mogę złapać? Halo? No tu. Czy to już mogę? Nie, nie mogę tego wyciągnąć jeszcze, bo tu mnie trzyma, ale nie jestem w stanie w żaden sposób, o.
Normalnie to palcami bym tam sobie, wiecie, wstawił pal-, wsadził palec i bym miał pamięć. E, tu jest cztery, osiem gigabajtowy, więc ten wstawiamy. Idealnie w to miejsce, gdzie jest przyczepione. Tu już nie muszę nic robić, się samo wskli-, wklikuje. I tutaj potrzebujemy kabelka. To nie jest modularne, więc tak nic za dużo kabli bym nie zmienił, co najwyżej ten niebieski. Mm, ale okej, powinno tu wszystko już działać. Więc montujemy sobie... Mm, wow, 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 czekajcie, to są oba panele do niego. Montujemy sobie tutaj boczne. Przykręcamy sobie kartę graficzną, żeby była sztywna. Nie może latać, to jest bardzo ważne, żeby nie latała. Bo jeżeli nie jest przykręcone, to po prostu zwyczajnie wiecie, te wejście od spodu, e, może się wyłamać, ewentualnie samo, sam wtyk taki śledź może, może pęknąć od karty graficznej, to już jest w ogóle. Wiecie, o ile płyty główne nie są jeszcze jakoś bardzo drogie, tyle karty graficzne, jeżeli ktoś ma takiego R T X-a, porażka po prostu, jeżeli pęknie. Dobra, e, komputer mam od razu podłączony, widzę, więc mogę go odpalić. Czy będę musiał coś insta-, instalować? Nie, no bo wymieniałem kartę graficzną, więc raczej nie. I teraz pytanie, czy ja to zrobiłem? Mam zrobiony, więc teoretycznie, przepraszam, teoretycznie on powinien już być. Nic tu nie musiałem wymieniać. Więc, e, jak się oddawało? Jak się... Kliknij, aby odebrać, kliknij, aby pracować na tym komputerze. Umieść w miejscu dostaw. Czyli tutaj. Mam nadzieję, że dobrze postawiłem, nie, nie wiem. Nie pamiętam, jak się oddaje te komputery. A, tutaj to się robiło, dobra, i teraz mogę odbierz. Nowy podzespół karta graficzna działa dobrze i teraz chodzi jak marzenie. <laughs> Bardzo się cieszę. Troszeczkę, e, troszeczkę zapłaciłem za to, ale myślę, że nie jest źle. Lecimy teraz z tym, bo już troszeczkę tutaj stoi. Lada milutko. Od razu sobie przy-, przeczytajmy. Karta graficzna do wymiany. Nie wierzę, wysiadł mi komputer, gdy gram na ekranie widać dziwne linie. Dostarczycie zlecenie do tego dnia. Podzespołu M S I wymytają. Niewiele się w środku dzieje. Plastikowy i jasno-szary przewód powinny ożywić wnętrze. Plastikowy i jasno-szary. Pytanie, czy ja mam takie przewody? Plastikowy, zwykły, czarny. Zwykły, czarny. Jasno-szary. Ojej, nie, czekajcie, miałem, patrzcie. Plastikowy, zwykły, jasno-szary. O, proszę bardzo, czyli takie kabelki to wstawimy. Najpierw to może wejdźmy do środka, dostaniemy się do środeczka. I tutaj nie działała chyba karta graficzna, prawda? Tak, karta graficzna do wymiany. To sobie usuńmy śledzia z tyłu i możemy sobie wyciągnąć kartę graficzną teraz. Oj, coś czuję, że będę musiał od tyłu wejść, bo nie, nie dostanę się do karty graficznej, do zasilacza. A tam wszystkie kable są, dobra, to już o, otworzę sobie go po prostu, będzie łatwiej, wydaje mi się. I później będziemy się e, bawić ewentualnie. To było e, dziewięćset sześćdziesiąt, proszę cię bardzo. Ta sama karta graficzna, koledze się raczej spodoba. Odpaliłbym, gdyby nie fakt, że nie miałoby to całkowicie sensu. Dobra, tutaj mamy. To już możemy wmontować, jestem pewny. Czy coś jeszcze chciał? Oprócz tych kart graficznej? Nie. No jasno-szare przewody. Więc sobie od razu wymienimy. Trzeba wszystkie poodpinać, te wszystkie białe, bo to są modularne te białe akurat. Bo to i tak będą te same. Okej. I teraz wybieramy sobie jasno-szare przewody i instalujemy jak trzeba. Kabel SATA, tutaj mamy cyk, jeden kabel. Dobrze widziałem, że tutaj jeden z kabli jest jeszcze ten. O, patrzcie, ma faktycznie tutaj jeszcze podpięcie kilku kabli. E, ale użyjemy tych jasno-szarych, bo ładnie wyglądają. Dużo lepiej. To był chyba główny, dwudziestoczteropinowy. I mamy wszystko, wydaje się. A nie, zobaczcie, ten, ten główny jest ten, to było zasilanie procesora. Główny jest normalnie. Czy ja tutaj potrzebuję przedmuchiwać?
Nie, no jest czysty. Czy mógłbym wymienić pastę, wiecie? Mógłbym to zrobić, to odczepmy sobie tutaj zasilacz, wymieńmy sobie pastę. No, kto mi zabrania, prawda? Kto mi zabrania? Pastę termoprzewodzącą wymienić. Nie wiem, czy to coś zmienia całkowicie, ale okej. E, dobrze, mogę w ogóle ustawić wentylatory, to jest bardzo ciężkie, bo tutaj mamy... Tutaj są dwa wentylatory i zobaczcie, ten bierze do góry, ten bierze na bok. Troszeczkę słabo to wygląda, ale tu jest blokada przez e, procesor, przez chłodzenie procesora, więc... No nic tutaj więcej nie zrobimy. Tutaj byśmy mogli dać, ewentualnie, jeżeli ktoś by miał komputer, to byśmy mogli dać sobie wentylatory i one by pchały, nie? Czyli z, z zewnątrz wciągały. E, i, i wpychały. I wtedy przelatywało przez to, nie? Taki cyrkulacja powietrza. Nie mogą wszystkie wpychać i nie mogą wszystkie wyciągać, bo to nie ma sensu. Zwyczajnie. E, dobra, e, tutaj mam wszystko gotowe, więc spróbujmy włączyć, zobaczymy, co z tego wyjdzie. I przy okazji ja panele boczne już sobie powkręcam. No co mam zrobić? Komputer działa. Wszystko działa, śledzie mam w ogóle. Zabawne jest to, że ja dostaję od nich komputer i jestem pewny, że no, nikt nie ma zapasowych śledzi, nie? Albo śledzi, które wykręcił sobie z, e, z, z komputera. No nie, nie wysyła w paczce do chłopa, który to naprawia. To totalnie nie miałoby sensu. Dobra, zobaczmy. O, brakuje przewodów. Jakich? Ja z tego nie podłączyłem? Możliwe, czekajcie. O nie, jeżeli ja nie podłączyłem chłodzenia, no to jestem jakiś inny kabel. Tak, ale tragedia. To jest błąd niewybaczalny, wiecie? Bo akurat jeżeli ten procesor by się przegrzał, to jest dopiero tragedia. Ojejciu. I tak by się chłodził, ale nie aż tak bardzo. Gotowy do uruchomienia. A, ci kręcę, muszę teraz postawić go. Włączyć komputer, pod P się włącza. Musi się odpalić. O, ten jaki bardzo inteligentny, widać po głowie. I kolega gra w Fortnite'a. Bardzo ciekawa gra, tak, gra roku dwa tysiące trzydziestego siódmego. I pięć gwiazdek. Zamontowali działające części, karta graficzna, no i było miło zobaczyć w środku części M S I. Bardzo się cieszę. E, te rzeczy, które zrobiłem, mogę od razu odrzucać, żeby nam nie, nie, nie zasypiało. Tutaj nowe części mamy jakieś e, dostępne. I zostały dwa komputery. Zajmiemy się tym, bo jest łatwiejsze, a tam będzie trzeba od nowa złożyć cały komputer. Składanie od nowa całego komputera w tej grze jest katorgą, w prawdziwym życiu też, ale jest, wydaje mi się, dużo prostsze. Dobrze, pani Amanda. Coś za wolno chodzi. Karta graficzna to podzespół, który moglibyście wymienić na lepszy. Chcę mieć szesnaście gigabajtów ramu. Nie jest tak szybki jak kiedyś, znacie M S I? Podobno produkują całkiem spoko sprzęt. Z poważaniem Amanda Matusiak. Polowania Amanda. Mhm, bardzo ciekawe. Karta graficzna i pamięć do wymiany. Przy okazji sobie sprawdzę. Oj, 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 tutaj nie mam pokazane. Wydaj mniej niż siedemset pięćdziesiąt dolarów. Teraz pytanie, która jest tańsza, bo pewnie tą tańszą wstawiłem. Dobra, e, sprzedajmy tą kartę zepsutą, którą mam, bo jest bezużyteczna, zawsze pięć dolarów e, wleci. I wymienię, wyciągnę sobie tą kartę graficzną, która tutaj jest. Będę mógł sobie od razu na, na bieżąco porównać, bo, prawdę powiedziawszy, nie mam pojęcia, która jest ta lepsza, która jest tą, tą kartą graficzną, którą powinienem wstawić. Tu mamy dwa gigabajty, a tu mamy cztery, no to już dużo lepsza. Tu mamy tysiąc trzysta, tu mamy tysiąc dwieście. Mhm. To może być ta lepsza, ale to również ta może być. Czekajcie, mamy chyba ranking, coś takiego jak ranking jest, powinno być przynajmniej. Ranking podzespołów. I my do użytku mamy dziewięćset sześćdziesiąt G T X, dziewięćset siedemdziesiąt i tysiąc trzydzieści G T. Zobaczmy sobie, gdzie one są. G T X e, dziewięćset sześćdziesiąt. Słabo, słabo. G T X dziewięćset siedemdziesiąt, ale to nie, to jest Shin, o ten. Czyli jest dużo lepsza. Czyli to raczej ta karta graficzna. E, I to jest jeszcze Gamer, ale X L przy okazji. Czyli to będzie tutaj, bo bardzo wysoko. A e, G T tysiąc trzydzieści jest niżej, wyżej. O, to może być... To może być akurat różnie. Czekajcie, tu mamy dziewięćset sześćdziesiąt, a G T tysiąc trzydzieści.
To jest czterdzieste szóste miejsce aż, patrzcie, no nie, to dużo, dużo niżej. To na pewno nie jest ta karta graficzna, o którą on chciał. Przy okazji ma dwa gigabajty. Częstotliwość rdzenia ma w ogóle e, ten, większą, ale mniejszą częstotliwość pamięci. Bardzo ciekawe. Mm, dobra, tak czy inaczej, dziewięćset siedemdziesiąt to wstawmy. Niestety, nie jest to M S I, ale wydaje mi się, że i tak to nie będzie chyba problemu. W ogóle to nie jest ten, a zasilane osobno, bardzo ciekawie. I tutaj chyba chciała też mieć albo lepsze pamięci, albo dodać po prostu. Zwiększyć pamięć do szesnastu, czyli po prostu tą samą ten, czyli to są takie bialutkie. E, zróbmy to profesjonalnie. E, profesjonalnie się co, co drugi wstawia, bo tak są ustawione, że one tam gdzieś się łączą, wiecie, i tak niby szybciej działa. Kiedyś faktycznie jak były słabe te e, kości RAM, to się faktycznie gdzieś tam łączyły. To jest w ogóle na sprzedaż. Ale teraz to nie ma jakiegoś dużego znaczenia. Aż nawet z, pewnego razu poszedłem i się spytałem w komputerowym. Ej, a to faktycznie tak działa? Oni mówią, że kiedyś tak, ale teraz to no, nie za bardzo, że to, wiecie, no nie, nie zmienia za dużo. Fajnie jest się czasami zapytać ludzi y, y, od tego, ludzi, którzy, którzy się na tym znają. Dobra, włączmy sobie przy okazji. Przy okazji sobie sprawdziłem, czy jeszcze czegoś nie chcę. Widzę, że nie chcę, to możemy odebrać. Tuning się udał, karta graficzna to jest to, ty, y, to, je, to jest to, tyle, że teraz coś cały czas ustawia mi Bing jako stronę główną. Na pewno to jest wina faktu, że ci złożyłem komputer. Dobra, i do tego komputera... O, jaką obudowę, żebym kurczę kupił do niego, no. Najpierw y, płyta główna, mamy jedną. Tak mi się wydaje, że to tutaj... Ej, właśnie, a w jednym... <gasps> O kurczę. A w jednym z komputerów przypadkiem nie było wymiana płyty głównej? Co to jest? Z dumą prezentuję archiwum Film Classic, starannie wyselekcjonowałem coś tam, założyciel archiwum, referencje do trzy... Ej, ale nie, no bo mam jedną płytę główną, no to ona jest sto procent tego. Ale, nie wiem, nie, nie mam pojęcia. Dobra, wkręcamy sobie. To są ten, e, jak one się tam nazywają? One są... O, słowo zgubiłem! Dystanse, o. Dobra, teraz sobie na spokojnie wkręcamy. Na sześć śrub. Nie wiem, jaki to jest rozmiar, to jest chyba zwykła A T X-owa. Tak mi się wydaje. Dobra. Przydałoby się otworzyć procesor. Ja nie mam procesora pod ten komputer? Co ty gadasz? Proces... <gasps> Ja nie mam procesoru do niego. Dlaczego? Urządzenia prefer-, prefer-, preferyjne. Nie, to mnie nie obchodzi. Ja nie mam procesora! Używany w ogóle. A, ale się chyba nie przyda. Czemu ja nie kupiłem procesora do niego? Oj, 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 wydaj mniej niż siedemset pięćdziesiąt. Nie wiem, ile wydałem wcześniej na tamte części. Zwiększyć przestrzeń dyskową do pięciuset gigabajtów. Świetnie. <gasps> Ale jestem teraz w tyłku. A ja nie wiem nawet, jaki to ma być ten procesor. Czekajcie, jakie mam... Ja, co, co to za, za płyta główna? To było H... H sto siedemdziesiąt M T E C. Płyta główna H sto siedemdziesiąt. sto siedemdziesiąt M T E C to jest ona. I ona ma gniazdo L G A jedenaście pięćdziesiąt jeden, czyli Skylake. Nie wiem, która to jest ten generacja. E, jedenaście pięćdziesiąt jeden. I tutaj kupmy, bo nie ma chyba jakoś ten, nie? Nie, nie ma też nawet napisane, że on musi odpalać tą grę. Nowy komputer do lokalnego klubu synoptyków pociągów nie musi być przekombinowany, ma mieć tylko sensowną ilość pamięci RAM i miejsce na dysku twardym, na co tego nie pokażę slajdów. Okej. Czyli tutaj potrzebujemy jakikolwiek procesor. Nie wiem, ile wydałem na tamte części, to jest ten największy problem, więc kupmy taki na save siedemdziesiąt pięć dolarów, myślę, że będzie go dobrze. I mógłbym teraz na tego samego dnia dać, tylko to stówę mi wyda. I ostatecznie będę na minusie, wydaje mi się. Dobra, to to będzie jako zakup. Postaram się powkręcać resztę rzeczy, które mogę tu powkręcać.
O, a skąd ja mam? A, to, do, te od klienta. Eee, na sprzedaż. Ta, nie potrzebuję na razie. O, mogę tak wkręcić kartę graficzną, ale świetnie. Albym wkręcił tak, gdybym miał ładną kartę graficzną, ale mam takiego brzydala, więc nie chcę nawet. Jest jakiś brzydal totalny. Bleh. Eee, ramy sobie wrzucimy, tylko może najpierw otwórzmy sloty. jeden i trzy. I wrzućmy sobie pamięć RAM. Nie wiem, po co ja te używane części zostawiam przy sobie, to też sprzedaj, nie potrzebuję tego. Chyba że to było mi potrzebne akurat, jestem głupi. E, dysk twardy, czy ja mogę gdzieś za zamontować? Tu są, tu jest wejście na dyski. Nie, odłóż to. Chciałem po prostu z tej strony wejść. Niestety z tej strony muszę wejść. Ale bardzo ładna obudowa, muszę przyznać, no, taka solidna. Czy ja to muszę wysuwać, czy mogę już wsunąć pamięć? Mogę wsunąć, świetnie. Jakieś kable, o, możemy, no dobra, mogą być te jasno-szary, nawet nie wiem, jaki ten jest. Tu jeszcze zasilacza nie ma. No to cyk zasilacz. O, muszę wykręcać z tyłu? Jasne, że tak, bo przecież ma śruby. Jedną śrubę miał, o proszę bardzo. I modularny zasilacz dałem, ej! Ej, nie no, perfekcyjnie, tylko ten kabel może być sobie stąd, stąd pójść, to by było dobre. Cztery śruby standardowo. Ale zabawne, że ten y, zasilacz nie ma włączenia, nie ma, nie ma żadnego nacisku na włączenie. Modularny, ładny, ale bez włącznika? Chociaż mój też w komputerze też nie ma włącznika. Zero mam w ogóle wentylatorów do obudowy. Po co? Po co komu wentylatory do obudowy? Powpinajmy sobie kable ile mogę, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tu mam jeszcze jakiś kabelek. Nie wiem, co podłączyłem nawet. Możliwe, że ten, e, e, sam, sam obudowę. No i tego nie zamontuję na razie, tu nic nie zamontuję. Bez procesora nie odpalę. Nie wiem, czy mi potrzebne są wiatraki jakieś. Zobaczymy, jak to się będzie chłodzić, czy w ogóle będzie działać. Więc na razie to zostawiamy. I teraz tak. Dobrze wiedziałem, że cała ta technologia to straszny pomysł był. On e, e, od samego początku skazał na porażkę, a ja po prostu siedziałem i patrzyłem, jak, ca, jak ta cała farsa technologiczna rozsypuje się wokół mnie w drobny mak. Ale ja muszę coś zrobić w ogóle? Zwiększyć przestrzeń dyskową pięćset gigabajtów, to jest Bruce Van Cleef. A on mi chyba nie zapłaci, z tego co pamiętam. Ale jest podobno chyba... Jest jakiś ziomek, którego jak będę robić quest, to on będzie ten mi dawać. Hmm. No okej. Ale nie mogę, za- w ogóle nie mogę zaakceptować tego questa. Tak jakby on już miał być u mnie. E, zwiększyć ilość miejsca na dysku to zapewne trywialne ulepszenie, ale oczywiście brzydzę się tego wykonywać osobiście. Czy będzie Państwo tak uprzejmi i zajmiecie się tym? Pozdrawiam. Ale on... Ale nie mogę. Status komputera gotowy do uruchomienia. Chyba że to jest jakiś inny quest. Ale ja nie mam questa nawet takiego. To jest Orient Express. To jest ten komputer. No to sobie wstawmy tutaj karteczkę, o. A skąd ja mam mieć twój komputer, panie Bruce? Chyba że zaakceptowałem. Ej, tutaj też nie mogę zaakceptować. Teraz mogę. Czemu? A. O nie, nie widzieliście tego. Ja po prostu miałem coś takiego. O nie, dobra, to się nie stało. Okej, zwiększyć przestrzeń dyskową o pięćset. Masz sto dwadzieścia. Do pięciuset. Ale i tak będę musiał pięćset wstawić. No nie ma opcji, bym musiał wstawić trzysta osiemdziesiąt. Nie ma takich dysków nawet. Jestem pewny. Pamięć masowa. trzysta osiemdziesiąt. Mamy takie dyski? No nie mamy. No to pięćset wrzuciłem mu jakąś. Ile płacisz? Budżet pięć dych. Idealnie. Kupimy ci barakudę. Dobra, do koszyka poszła, zaakceptujemy. E, ocena trzy D Marka pięć dwa trzy trzy. O nie, to są najgorsze questy, bo trzeba kupywać sprzęt, który później jest mm, nie do użytku.
Dobra, wezmę tego questa, on jest ciężki, ale weźmiemy go. Później się będziemy zastanawiać, co trzeba tam będzie dodać. E, witam, przybyliście jedno zlecenie, przyjęlibyście jedno zlecenie. Mój P C przypomina ślimaka, wszyscy moi kumple grają w Farming Simulator siedemnaście, więc ja też chcę to odpalić. Jeżeli dacie radę, włóżcie do środka plastikowy czarny przewód. Chyba zbyt często odwiedzam ryzykowne adresy. Plastikowy czarny przewód. Pytanie, czy ja taki mam u siebie? E, plastikowy, zwykły czarny. Z pokryciem i to jest bez. Plastikowy czarny, no to mam, mam. I musi odpalić e, ten, e, Farming Simulator. Farming Simulator potrzebuje mieć... E, ale na jakich? Minimalne wymagania. Czyli tutaj, cztery gigabajty ramu. Ile masz? Ty masz tych ramów osiem, czyli pójdzie. E, pamięć V RAM, czyli karta graficzna. E, to, to, czego potrzeba, to co masz. E, dwa gigabajty. Ojej, a ty masz ile? Pewnie karta graficzna do zmiany. Nie no, ty masz dwa gigabajty. A tu mam kartę graficzną zalecaną. Dobra, nie, kupimy zalecaną. E, Ryzen, e, pamięć masowa, sześć gigabajtów. No to raczej będzie miał miejsce. Ryzen trzy Quad, Intel Celeron. Oj, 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 oj. Dobra, weźmiemy tego questa, chociaż nie do końca wiem, co mam kupić dokładnie. Bo teoretycznie wiem. Ale jest taki problem, że on ma, e, kurczę, A M D tutaj jest napisane, a nie Intel. Ja bym chciał wiedzieć, jaki Intel minimum. Szkoda, że nie mogę sprawdzić e, dokładnie. Ale dobra, zaakceptujemy sobie. Tu w ogóle mógłbym oddać mu już ten komputer. Tylko że ten komputer musi się odpalić pewnie, czy nie? On nie musi się odpalać? Czekajcie, jestem ciekawy. Zamknij. Zamknijmy sobie całkowicie. Nie gadaj, że nie musi odpalić. Jeżeli nie musi, to dobrze. Przejść do komputera. Brakuje części. No, jednak musi. Jednak musi. Dobra, ale kończymy sobie dzień. O, nie, dobra. Ja myślałem, że, że mogę już kończyć odcinek, ale tak pół godzinki będzie pewnie z jakieś dwadzieścia. Więc możemy sobie kontynuować dalej. Ale fajnie bym zamówił te części, które już miałem w sklepie. Już ten. Pokaż koszyk. Może bym kupił ten, chłodzenie, wentylatory do obudowy jakieś. Takie najtańsze nawet. sto dwadzieścia. Nie wiem, jakie wchodzą w tą obudowę. Zakładam, że to może być sto dwadzieścia jedna. Dobra, kupimy, najwyżej będę miał w zapasie. E, kup na następny dzień. Ta, no to jutro jak przyjdzie, będzie git. Dobra, my kończymy dzień. I lecimy zobaczyć, co nam przyszło. A, jest w ogóle ten. Na, na poniedziałek, a nie na następny dzień. E, pierwszy lepszy. I tutaj od razu wstawiamy sobie nasz procesor. Procesor Intel Pentium, cyk. E, standardowo musi pójść pasta termoprzewodząca. Chłodzenie procesora. Pyk. Idealne. Boże, na te klipsy. Te, te klipsy są tak tragiczne, one się wyginają. E, wentylatory do obudowy. Mogę tu wstawić jeden. E, proszę cię bardzo. Skoro mogę, to wstawię. Będzie ładnie wyglądać. E, czy ja muszę mieć jakiś zasilacz, kable? Nie, no bo ten mają swoje. Tu jest jedno i tu jest do procesora najczęściej. E, wydaje mi się, że wszystko. Tak mi się wydaje tylko. Odpaliłbym, ale muszę najpierw procesor podczepić, bo trzeba zainstalować system. I niech się odpala. A my podejdziemy sobie do tego pana, którym jest Bruce Van Cleef. Bruce Van Cleef. W ogóle tak sobie pomyślałem, że chyba y, zamawianie części i komputerów, y, części komputerów i tym podobne chyba będę robić poza odcinkiem i my się będziemy zajmować samą naprawą. Ale możecie też pisać w komentarzu, jak wolicie, albo na Discordzie, jak wolicie. Czy mam pokazywać, jak zamawiam, czy po prostu to robić gdzieś tam poza. E, to do ogarnięcia. To w ogóle komputer się odpalił. Czy ja muszę coś jeszcze tu zrobić? Gotowe do uruchomienia. No to wszystko działa. Bardzo ładnie w ogóle to jest, jak pięknie, ładnie wyglądające. O, ale bym taki komputer przyjął. Dobra, mamy wszystko tutaj. Czyli zabieramy, odkładamy i możemy oddawać. I odbierz.
Cieszą się, ja też się cieszę. Ajajaj, zwiększyć przestrzeń dyskową. I to jest pan Bruce Van Cleef. I to jest ten, którego wziąłem pierwszego. Tutaj sobie też wrzucimy jednego. O, ale syfiasty. Ten taki syfem nie jest. Tu trzeba tylko dysk wsadzić. Chyba z tej strony nawet. Dobra, cyk, otwieramy sobie z, z tą szufladę. I wrzucamy dysk. Piękny, ładny. Zamykamy szufladę. Ale to najpierw szufladę zamknie. O. Trzeba też kabelki podczepić. O nie, czekaj, właśnie, a on chce jakieś kable? Ja chcę po prostu przestrzeń dyskową zwiększyć. Ale tak czy inaczej, ja bym wstawił te same kable. Wydaje mi się, że to są czarne kable. Więc wstawimy czarne. Czy to są te same? Chyba nawet tak. No i git. Teraz zamontujemy sobie tylko panel boczny. I cały komputer. Niech się odpala, a my tego brudaska weźmiemy na warsztat. Chodź tu, mój brudasku. O, jaka tapeta. Dobra, i mogę od razu wyrzucić. Pyk. I się cieszą. Z naprawy ja też się cieszę. trzy D Mark mi został i Farming Simulator. Teraz mamy pana Pawła, który chce... O, pokazało mi. Ten chce trzy D Marka, a ten chce ten Farminga. To odpalmy już go. Tego co najpierw przeczyścimy, bo to jest tragedia, co tu się dzieje. E, sprayem. Szkoda, że nie, nie da się jakoś szybciej sprayować czy coś. To jakoś tak działa, ale nie chce działać. Tamtego przeczyściłem, od razu odpaliłem. Tutaj muszę podczepić e, U S B. Nie wiem, czy nie będę musiał komputera resetować. Bo trzeba zainstalować cały program. I tutaj jest, pan chce Farming Simulator, prawda? To potrzebujemy programu, czy pójdzie, przynajmniej będę wiedzieć, co dokładnie potrzebujemy. Niestety, chyba że mogę kupić, ale nie jestem pewny. Narzędzia i oprogramowania. Auto złącza, auto śruba. Odblokowany na, na czternastym poziomie. A mam piąty. Mhm. Auto tulejka? Nie mam pojęcia, co to jest. Tulejki dystansowe montu- A, dystanse, okej, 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 okej. Wszystko jasne. Informacje o systemie. Uzyskaj szczegółowe dane na temat wydajności systemu. To też jest spoko. Portal z recenzjami firm. Sklep z peryferiami. Tu znajdziesz urządzenia peryferyjne. Nie, no to nie potrzebuję. Chociaż to by było nawet spoko. Turbo śruba. Dotknij śruby, by sama się poruszyła. O, to by było git. A nie mam tyle kasy jeszcze. Ja bym sobie dodał kolejny U S B. Za trzy stówki. Wtedy bym mógł dwa komputery naraz. Albo się na jednym męczyć, to też nie jest problematyczne. Dobra, to sobie odczepiam. Podczepiamy sobie tutaj. Nie wiem, po co za każdym razem muszę ten trzy D Marka. Za każdym razem muszę resetować komputer. I ty chciałeś nie Euro Truck Simulator, ale Farming Simulator. Do wymiany oba. Oj, oj, oj. A ile ty mi, kolego, płacisz? Pan Łukasz. Łukasz, czego szukasz? Oj, oj, oj. Ty mi płacisz budżet, masz pięćset. A dobra, e, Ryzen trójka Quad-Core tysiąc dwieście. Od razu sobie wrzućmy na sklep. E, Ryzen trójka, tylko że w procesory. Ryzen trójka Quad-Core tysiąc dwieście. Czyli ten. I karta graficzna, nie Ryzena. W ogóle chyba Intel wypuścił swoje karty graficzne, które są dosyć słabe. R dziewięć trzysta siedemdziesiąt. R dziewięć trzysta siedemdziesiąt. O nie. R dziewięć trzysta siedemdziesiąt. I to jest dokładnie dwugigabajtowa. Mhm.
I wyszło dwieście sześćdziesiąt pięć, no to nawet nice. To zaraz sobie zamówimy, bo tutaj trzeba będzie jeszcze ten sprawdzić. Przy okazji sobie chyba poczytam kolejnych. Ajajaj, a jestem głupi. Bo mm, zająłem się kupowaniem rzeczy i ostatecznie yy, posprawdzałem sobie następne zadania, jakieś trzy D marki, jakieś tam naprawy, tylko tutaj też do naprawy zdiagnozować, trzy D marki odpalić i tym podobne i nie sprawdziłem jak w ogóle HyperX. Nie sprawdziłem jak głupi. E, tutaj części zam zamówione chyba do niego. Jestem prawie pewny, że zamówiłem tego R dziewięć. I ona przyjść powinna chyba. To są komputery. Ryzen Radeon R dziewięć trzysta siedemdziesiąt Gaming. Tak, dobra, to y, nie, może stać nawet zresztą, nie przeszkadza mi to. No tutaj się jeszcze robi. I zapomniałem, że do tego komputera też będę kupować i wydam niepotrzebnie jakieś tam parę groszy, żeby no, te części jeszcze mm, zamówić na pewno jutro. Jaki komputer. Ale dziwny komputer w życiu widziałem, więc ten mnie nie przeraża. Dobra, zamówiłem dla niego części, nowy, nowy procesor i siedem. O Boże, ale nie sprawdziłem, jestem głupi. Hmm. Ale najgorzej. I pięć, sześć, sześćset, a ja zamówiłem procesor i siedem jakiś. sześć siedemset, dobra, jest ten sam. O! Jakby ktoś nie wiedział, to pierwsza liczba w procesorach Intela to chyba zawsze, tak mi się wydaje. Chyba że to są Celerony jakieś tam, czy tam Quadry, czy jakieś inne, to zawsze jest e, ta, jak to się nazywa, e, generacja, więc tu mamy szóstą, więc jak to będzie i piątka sześć ileś tam, czy to będzie i trójka sześć ileś tam, to w ten sam wejdą slot, nie? Całe szczęście, bo już normalnie się obsrałem. Dobra, w transporcie przejść do komputera. Czy tu mamy jakiś de- delay dniowy? Nie mamy. Przy okazji, o, plastikowy czarny przewód dla pana Łukasza. Tutaj, o, dobra, to wymieniamy na szybko, bo myślałem, że już wszystko skończyłem. Póki pamiętam, to wymienię te kable. E, ile mogę, oczywiście. Fajnie, że muszę otwierać obudowę, żeby po kable poodczepiać. Dosyć śmieszne. A czemu tu nie mogę? A, bo to są od y, tego, dobra. Od obudowy. Czarne przewody. Chyba że ja podczepiałem tu czarne przewody, ale wydaje mi się, że nie. Że, a może? Nie, no dobrze, temu panu muszę, nie? Te czarne przewody dać, czy nie? Co to jest za kabel? Wentylator jakiś. No dobrze, tutaj też jakieś... A, dyski. No to potrzebne te dyski, faktycznie przyda się. Bo to jest pan Łukasz. Łukasz, Łukasz, czego szukasz? A dobra, bo i tak to będzie jeszcze karta graficzna. Kończymy dzień, no bo co mam robić tutaj więcej? No co, części przychodzą tu do zapłacenia, to jest jakieś zadanie do wykonania. Ojej, ale się tam podpalało wszystko naraz, do pracy. I mamy e, sporo części, sporo komputerów, ale najpierw zajmiemy się tym panem. On tu chciał nowy procesor wstawić. Od razu go wymieńmy. Nie pamiętam na który, karta graficzna też była do wymiana. Zaraz sobie sprawdzę ten. Sobie powyciągam. Jakiś Intel Celeron, no jest jakieś syfy. A mi się nie podobają. W ogóle komputera nie wyłączam. E, Farming Simulator potrzebujemy. I tu jest Ryzen trójka Quad Core i Radeon R G. Czekajcie, on ma wejście Intela. <gasps> Ja to będę potrzebować też tego. O nie! A jestem głupi. Najgorzej. O nie, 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 nie. On mi nie wejdzie tym Ryzenem, przecież to jest... O nie, to są sloty pod Intela. Ja muszę płytę główną wymieniać. O, teraz zepsułem. Niestabilny, niekompatybilny, nie niestabilny. Niestabilny to ja jestem ewidentnie. Ale najgorzej.
Ej, to jest źle, to jest bardzo źle, czekajcie. Pan Łukasz, Łukasz, czego szukasz? Ma budżet pięćset. A ja ile wydałem na ten procesor? Ryzen jakiś tam wykupiłem. Procesor. Ryzen. Nie Ryn, tylko Ryzen. Ryzen trójka Quad sto czterdzieści plus karty graficzne teraz. E, G T X jakiegoś tam chyba wstawiłem, tak mi się wydaje. Zaraz sobie zobaczymy, co tam jest. Zniknij mi! Pójdzie. I tu jest... Mm, a nie, tu jest e, Radeon R dziewięć, nie, nie G T X-a. Przepraszam. E, Radeon... Dobra, napiszę tak, R dziewięć. trzysta siedemdziesiąt chyba. Tak, sto piętnaście. sto piętnaście plus ten Ryzen. sto czterdzieści plus sto piętnaście to jest dwieście pięćdziesiąt pięć. dwieście pięćdziesiąt pięć, a on ma budżet pięćset, czyli mogę jeszcze dwieście czterdzieści pięć złotych wydać, bo muszę pod Ryzena. E, pod Ryzena kupić. Tylko teraz pytanie, to jest ten Ryzen. Ryzen. I to jest gniazdo A M cztery. Na tych gniazdach się kompletnie nie znam, ale to jest A M cztery. I to jest jedno z tych dwóch. Ej, dobra, w-, utrzymam się jeszcze cenowo. Nice. Ale wiecie co? Myślę, że za-, zakończę sobie na ten dzień. Yy, tam sobie zamawiam, tu jeszcze nic nie ruszyłem tak naprawdę, jedynie tylko tyle, co dorzuciłem do sklepu, więc e, było miło, ale się skończyło. Widzimy się w następnym odcinku. No i trzymaj się!
Tun, tyryryn, tun, tun, tyryryn, tyryryn, tyryryryn, tyryryryn, tyryryn, tun, tun, tyryryn, tyryryn, tyryryryn, tyryryryn.